To się patrz.
Witam was, widzowie!
Dobra?
Są jaja!
Najebany to do domu.
Jesteśmy pijani dzisiaj! Dzisiaj jesteśmy pijani!
Dzisiaj po podpiwku Jędrzeju.
Puzonik? No, Puzonik to jakiś taki w ogóle krzywy jest.
Muszę sobie przesunąć monitor, bo ja i tak nic nie widzę, a teraz to ja już
X?
<laughs>
Ej, tylko A?
w ogóle nic nie widzę.
Są jaja, są
Czy, bo to i tak nie ma
Tylko A,
jaja.
znaczenia.
grajmy tylko A, grajmy tylko A.
Gramy... Na pewno? O, slajda zrobiłem.
Ka Karol, stanąłeś na mnie.
Ale jaja, ty. Dobra.
Jak tu wejść?
Dobra, skakanie jest bez sensu tutaj.
Widzowie.
Dlaczego tu się wcześniej wchodziło, a teraz się tu nie wchodzi?
Z, z, nie mogę.
Czemu celownik mi nie działa? Jakby w drugą stronę celuję, o co chodzi?
Ha! Co jest?
<laughs> Co?
Ty, czemu celownik leci w drugą stronę? A bo ja kurwa stoję do góry nogami!
Po głowie! <laughs> Co? Dobra, mam go!
Obity.
O, jest tu, ty!
A to...
Widzę go!
Gdzie jest? O kurwa! <laughs>
Dobra, <laughs> mamy! Da się plantować!
<laughs> Jak ty tam weszłeś, ty?
Ej, da się plantować! <laughs> Zajebiste!
Mi się błędnik pierdoli, mi się żygać chce już.
Ej, no jest, jest
<laughs> To, żem sobie
Co jest?
średnio.
Ej, nie, bo ja, ja nie wiedziałem, jak celownikiem w pewnym momencie nie mogłem ruszać.
ziomka... Sparring partnera se wziąłem, ty.
Ale co to jest za skrypt? Że co, on kurwa nogi połamał, czy co?
No normalnie, stary. Ole, zrobiłem jumpa, ty.
O, jakie jaja.
<laughs> O, złamał
Nie
O, ja mam pół, pół
kostkę!
no, ale u nas, u nas tak się
H P mam, pół
<laughs>
beznadziejnie z respa wychodzi, że Jezus.
H P mam!
Chill. O, pali, pali! Chłopaki grają taktycznie!
Ja mam low.
Ej, ugra z X M-em!
Dobra.
Z magiem!
Jak z magiem, czekaj, mam plan.
Dawaj, nie przejdziesz tu.
To ty się tu czołgasz, czy kto to jest? Kto to jest?
<laughs> Zajebiste.
A to ty tu leżysz.
Dawaj na T B, dawaj na T B, stary, dawaj na...
Kurwo, ty kurwo wędzona.
<laughs>
Bo zjeżdżam!
<laughs> Ej, my to będziemy grali kurwa do soboty.
Nie siedzisz tu, prawda?
Siedzi! <laughs>
Ja!
No nie mogłem z powrotem wrócić.
Jak usiadł, ty! Ja nie wierzę.
I jakie jaja.
Widzowie, moglibyśmy to rozszerzyć jeszcze od bombsite B, ale chyba nie ma sensu.
Dobra, diggle, diggle, diggle. Bombsite będzie w drugim odcinku, łapkę zostaw.
<laughs> Ej, bez kitu, bez kitu, to jest racja, w drugim odcinku.
I Karol?
Nie, Krystian, ja cię proszę, to jest, <laughs> co on robi?
Mam plan. Mam plan, mam plan, Iwan, mam plan sprytny.
O kurwa.
Ty, Iwan, są jaja.
Ej, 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 ej. Ej, tu są zakręcone granaty. Ej!
Jest, mam dziewięćdziesiąt pięć! Ej, ja, ja grałem z odchylonym łbem, nie wiem, czy to widzicie, widzowie. On gra za wupą! On ma wupę!
Wiem, gdzie on jest. Spokojnie, ja go ugram.
Uuu.
Jakie wychylenia, ty, co jest?
Iwan, Iwan, weź umrzyj, weź umrzyj, Iwan, weź Iwan umrzyj.
Nie, on mnie został! O, dzięki, nie ma opcji!
Iwan, mogłeś umrzeć, bo opłacałoby ci się to.
Czemu?
For content.
Aha, <laughs> no to stary, chcesz? Chcesz, żebym umarł?
Że jest, spokojnie.
Co Karol teraz?
Ej, patrz teraz, patrz teraz!
<laughs> Spróbujmy przeżyć.
Nie skacz, nie skacz, nie skacz, nie skacz. O Boże, no.
Patrz!
Dobra. Nie, jest
I teraz
No bo to jest, to jest problem
młyn.
tak, uwaga, uwaga!
od nas do wyjścia z respa.
Adam Małysz! Adam Małysz! sto dwa metry! A, straciłem czterdzieści H P, stary, tylko. Myślałem, że polecę bardziej. Jest! Jest dwóch!
Jest jeden problem z tą mapą. Jest blisko.
Wow!
Drugi jest chyba na tym.
Nie! Drugi jest problem taki, że ginę!
Będzie problem większy, ci powiem.
Wychyl się, wychyl.
Jakbyś umarł, to będzie bardzo duży problem.
Jezu, jak on...
Jaki? Nie, ty się zbugował. On się zbugował w apsach.
Spokojnie, spokojnie.
Jezu, bo Iwan siedzi w miejscu!
Dobra, mam! Przecież mam czternaście H P, co miałem ci wlecieć pod
Nie no, on...
Co mnie to
On dobrze gra
nos?
obchodzi?
najebany po prostu. Najebany jest i dobrze gra, no.
Jestem... Tak, jestem...
Może on teraz właśnie lepiej gra, bo mu tak...
No tak, bo mi tak łatwiej, stary.
Chłop, chłop kupuje A W P i siedzi w miejscu!
A ja powiem, a ja powiem tyle. To jest, to jest mapa terro, nie?
A ja, a, a najlepsze jest to, że ja nie mam gdzie wyjść, bo już dalej nie pójdę nigdzie. No nie mam gdzie dalej pójść, no!
Jak nie pójdziesz? Uuu, widziałeś slajda? Dobra.
Chyba nie umie z respa wyjść, nie?
No, to jest mega młyn.
O kurwa!
Ale
Dalej.
O ja pierdolę.
O nie!
O!
Nie! Co ty, że gdzie ty, co?
Spokojnie, ja mam miejscówkę, cicho. Właśnie to trzeba, to trzeba właśnie dobrze zrobić, tylko muszę to dobrze zrobić, bo właśnie teraz nie wyszło dobrze, wiesz?
No to niezły wariatex. Ej stary, z czym mógłbym zagrać po...
Ej, no ja nie wiem, no i czemu ja klikam, le, lecę w lewo, mój celownik leci pod kąt, takie, yy, jakby był smutny, wiecie, jakby smutną emotkę rysował.
Yy, yy.
Ja.
O kurwa, ten flash kurwa leci. Nie no, dziewięćdziesiąt pięć.
Co to jest?
Ja nic nie <laughs> mogę! Stary, ja jestem, ja gram z o, o, łbem, mój tak o jest.
Nie no, tragedia.
<laughs> Widać cię było.
No właśnie nie byłem pewien, a no.
Widać cię było.
Ej, co jest z tym pierdolonym celownikiem, nie?
Tak, celownik lata sobie lewo, prawo jak chce, co nie? Yy, ja mam pakę i jest problem. Ale to... Kurde, jak
Nie no, on...
Nie ma problemu.
ty to trafiasz?
<laughs>
Chłop kurwa na leżąco wychylił, ja nie mogę, nie?
To jest niemożliwe, ej, tobie, tobie Iwan, ej, Iwan, tobie normalnie celownik lata góra, dół, góra, dół, lewo, prawo, lewo, prawo?
Stary, no to jest Michael Jackson! Tak, tak.
To dlatego.
No to on nam coś kurwa ustawił, chłopaki.
<laughs> O kurwa, Krzychu.
Dalej.
Aha, okej.
<laughs>
To jest o tyle bez sensu, że my zawsze wychodzimy z tej samej strony, więc możecie się wcelować po prostu w jedno miejsce.
No ja celuję.
O kurwa, on jest... Co tu się dzieje?
O Jezu. Co ja, co ja teraz oglądałem?
Pierdolę.
<laughs> Stary, bo to jest ciężkie!
Mati po jednej, po jednej pestce w głowę, po jednej pestce w głowę nie trafił
Full auto jest ciężkie.
Ehm,
żadnej z trzydziestu.
Ja?
spokojnie, spokojnie Iwan, mam, mam wszystko.
Jezu!
Co za dziadyga?
No, słyszy,
Chuj, nie strzelaj,
Ale
słyszymy, Mati.
idę do
O,
to nic nie
ciebie.
Ale
daje.
dobre, Karol, to było.
Idę do ciebie, nie, idę do ciebie, czekaj, nie strzelaj.
dostałeś czy nie? Dostałeś czy nie?
Ty,
<laughs>
ty to.
Pajzon znalazł, ty! Ty!
Wejdziesz tam w ogóle? Chyba nie ma...
Ja, on poleciał!
O!
<laughs> Ojciec poleciał!
<laughs>
Ojciec poleciał!
O, Karol, nie żyjesz.
<laughs> Co? Wygrał!
Ja!
Wygrał!
Karol, miałeś cztery H P!
Ej.
Ojciec poleciał!
Ale ja ze...
Ty, ale ty dalej żyjesz!
Przecież tutaj się skacze normalnie za zero H P, o chuj tu chodzi, ja mam
Jak ja?
Ty!
podkręcony damage, kurwa, no co jest?
Ojciec poleciał!
Chuj, siedemdziesiąt jeden damage'a i mnie rozjebał, kurwa, tąpnięciem chyba, jak spadał.
Ojciec... Ja...
Też to chciałem zrobić właśnie, Iwan.
Co ty?
Jezus, gdzie ja je... Czemu mi tu wchodzi?
Eee, mit, mit. Ej, ty nie jesteś od po pierwsze. Chłopy!
Nawet nie, nawet nie wiem skąd.
Ej, oni kurwa wchodzą jak ślizgiem w Black Opsie, no to jest niemożliwe,
No bo, no bo to,
No ale my mamy, my
nie?
tak, no.
mamy jedno wyjście przecież!
Nie, nie macie jednego dokładnie, możecie...
Nie możemy wejść na B, bo jest za wysoko, nie wchodzi nam.
<laughs>
Wychodzisz jednym wyjściem, nie ma innego wyjścia.
Przecież jak oni by splantowali pakę na B, to byśmy tam nie dotarli nawet, kurwa.
Dawaj, ja idę. Ja idę. Idę
U nas wyjście
Ej.
na B.
przecież po tych schodkach trzeba skakać za każdym razem. My dopiero teraz wyszliśmy ze schodków.
Idę na B.
Nie no, chuj ci wziąsło, nie?
Widziałeś mnie?
U.
Ta, widziałem.
No właśnie po tych dachach się fajnie biega.
Zginę.
Ej, czemu zginiesz? <laughs> Ja nie wiem, gdzie jest Krycha.
Patrz, co on robi.
Ty! Kogo ty strzelasz?
Jasny gwint.
A to Krych...
Jechać tu jest? O kurwa, siema!
Ta, no jest. <laughs> O kurwa.
<laughs> Mógłbyś... Czekaj!
Jezus.
<laughs>
Nie no, chaos, jak nie powiem.
Nie wierzę. Ja nie, ja nie umiem z respa wyjść, nie?
Ja.
Zanim my wyjdziemy z respa, to oni już są na sajdzie dawno.
Bo jestem pierdolonym
No w sumie, no.
Zajebiste. No
celownikiem.
No bo u nas są te schodki, przez te schodki nie da się, przez, przez nie trzeba skakać, przez każdy po kolei.
tak, tak jest. No, spodziewam się.
Przez każdy schodek skaczę! Co ty pier... Że tak
Czekaj,
Dopiero ma.
działa?
rzucam górą, rzucam górą!
O kurwa, nic nie widzę. Dzięki, stary.
Ja też. Ej, teraz mi się celownik zje.
O kurwa, ty on gra skauta.
Ej!
O, co? Ale jaja, ty. Czemu?
Ej, miałem go dobrze, wcześniej strzelałem dobrze, a teraz y, dziwne mam ruchy.
Nie, wcześniej miałeś tak, że ci się nie ruszał. Teraz jest tak, jak powinno.
Nie, że miałem normalnie, że ruszałem tak jak y, stałem, a teraz dziwnie się rusza.
Czy wyjdziecie na B?
Nie.
Nie? Ej, dziwnie, dziwacznie się rusza ten celownik.
Ole, no typy powykręcane, nie?
Ej, jest problem, ty Python, bo ja nie mogę się odkręcić.
No ale my też tak mamy, my też tak, ja też tak, ja tak całą grę gram.
Myślisz, Karol, że to zadziała? O, o.
Nie wierzę. O nie, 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 nie. Nie, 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 wujek, wujek, wujek.
<laughs>
Do góry, o chuj. Idź se z plantu, jest G G. Idź se z,
Nie gadaj, że on jest pod mapą.
Nie.
idź se z plantu.
Jeszcze nie.
On jest gdzieś kurwa w budynku, szukaj go.
Ale traf go, traf go.
O kurde.
<laughs>
No goń go kurwa! O!
Ja nawet...
A, jest tu, myślałem, że poleciał.
O, trafia, dobra, to działa. Bo, bo Iwan ma odkręcony celownik, nie trafi! Nie trafi! O, trafił!
I...
Trafiłem!
Ja, ja nawet nie wiedziałem, czy ja strzelam w ścianę, czy w niego.
Ale mam rozpieprzony celownik.
Nie wiedziałem, w co strzelam, nie wiedziałem, gdzie jest tekstura.
Ja mam rozpieprzony celownik. Już mam źle celownik. Ej, nie wiem, co się stało, ale miałem...
Dobra, ja gram tylko... No, no, nie no, bo, no my tak graliśmy, mówiłem ci, ja w lewo ruszam i tak jakby kółka mi robi.
Miałem normalnie go. No to nie, to ja mam stary teraz tak, ale wcześniej miałem normalnie, także normalnie celowałem.
Stary, bo to już błędnik ci się pierdoli, bo ty za młody jesteś, to już to ci się za długo...
No może tak, ty czekaj, dobra, ja się może łeb skręcę jeszcze
Pierdol.
O Jezu, jak to...
raz, to będzie lepiej.
O Jezus.
Nie, no kurwa nie wierzę, nie?
<laughs> Sto.
Ile ty masz H P? Ta, sro!
Mhm.
<laughs> Ej, dobra, to jest last round, bo to turniejowy jest
siedemdziesiąt.
Last round, tak, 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 potem idziemy na te, te, e, na C T.
przecież. No i możecie nadrabiać.
<laughs> O, będzie im chyba dosyć
Nie, no
<laughs> Bo będzie
łatwo.
zabierz, zabierz mi tę mapę.
ciężko.
Mi się będzie śniło, że biegam kurwa na łuku.
Jest dobrze, panowie!
Ej, ale nie, mi się, mi się błędnik, nie, nie jest dobrze, mi się błędnik pierdoli.
Puzon <laughs> zaraz po tym odcinku żygać będzie.
Ja, ja się, mi się, mi się żyga, szczerze, myślę, że tak. Ja się czuję jak na jakimś rollercoasterze jebanym.
No to... To jeszcze Sprite i banan i możesz lecieć.
Nie.
O kurde.
Czekaj, no kurwa, ja z respa dopiero wyszedłem. No nie, no ty p*** to kolejna, nie?
Halo? Nie.
Czemu ja?
Dajcie coś zrobić, no kurwa, ja z respa wyszedłem.
Ty, ja gram z głową wychyloną.
Jest, widzę go.
Widzowie to widzą.
A nie trafię go, nie...
No.
O.
O, trafiłeś go ty.
Jak ja nawet was nie widzę, nie mogę obejrzeć z, tej, z tego dystansu wszystkiego.
Nie no, ja nie wierzę, że tam się nie da wyjść.
Dobra, zobaczmy. Właśnie zobacz, chcę zobaczyć, chcę zobaczyć drugą stronę, bo...
Ja też chcę to zobaczyć.
To... <laughs>
<laughs> Python w podłogę wchodzi! W poszukiwaniu szczęścia, ja!
Ja ci grzebię w dupie! Ja ci grzebałem w dupie!
Uuu! Uuu!
Planu, kurwa.
Patrz, to jest mój plan.
Co?
Daj pakę, rzuć pakę.
Złapiesz?
Ej, mam błędnik
No.
<laughs>
przekręcony.
Sorry.
No, też mam błędnik przekręcony fest.
Ale miałem dobrze, miałem dobrze ten celownik. No kurwa, teraz się kręcę jak motyla noga.
Ty wy nie żartowaliście, wy serio nie możecie iść w drugą stronę.
Ej, serio.
Ja.
No, jest ciężko, ale z tym celownikiem jest gorzej.
Teraz graj, kurwa.
To już macie sto razy ciężej, ej!
<laughs> Teraz.
Ja, nic, ja nie mogę... Kurwa, co jest?
Ja.
Te, mówiłem terromapa!
Bez kitu, ale ta mapa na A jest chyba za bardzo przekręcona. Ale jak C T miałoby dojść na B w ogóle, ty?
Terromapa.
No, dlatego mówiliśmy, dlatego mówiliśmy.
Bo, bo tych scho- tych, te schody, te schody są... <laughs> Ja pierdolę.
Ja dziesięć H P mam, nie? Nie wiesz, ja mam dziesięć H P, spadłem.
Nie wiem, nie wiem. O, <laughs> nie wiem, dobra, nie. Dobra, przyznaję rację, macie milion razy ciężej mieliście.
Ale nie, no jakbym miał sam celownik, to by było git, ale ja mam celownik rozjebany teraz. Ale stary mój celownik już nie działa, a on
Co to kurwa jest?
Nie no, chłopaki, możecie odbijać jeszcze.
działał.
Nie, no nie działa.
Ej, ten mój jeden kill to nie jest czasem tak, że ja ciebie zabiłem, Krystian? Ten mój jeden kill, którego mam? Nie, no kurwa, no już nie mam H P, nie?
Ja nie wiem, skąd ty masz f***ga. No tak tu jest czasami na tej mapie.
Zajebiste.
Umiecie z rampy wyjść w ogóle?
Jesteśmy już.
Nie.
Ej, gdzie? Gdzie jest Krycha? Ja nie widziałem Krychy.
Nie wiem, ja nie widzę krychy od dwóch rund.
Gdzie jesteś, Krychy? Na dachu?
Ja krychy od dwóch...
Ty na dachu byłeś, Krycha, czy gdzie?
No ba.
Ej, nie widać cię było, nie widać cię było w ogóle, musiałeś łebkiem
Tero mapa.
Wiem!
stać.
O, cię wyro...
I tak mnie, jak mnie zabijaliście, też nie było widać.
Nie, myślałem, że mam normalny celownik, ale jeszcze nie mam. Zaraz go odkręcę.
Nie, nie ma. Nie, w ogóle nie ma.
Ja go odkręcę zaraz.
No nie da, nie da się po tej stronie, kurwa, mieć normalnego.
Pa.
Ale tamten też nie miałem.
O, zauważył mnie. Gdzie ty, kurwa, jesteś? <laughs>
Ej!
Ja.
Kiedyś ty tam poszedł.
Patrz to, patrz to.
Jak to wygląda? To jest czterdzieści pięć stopni, to jest kurwa dziewięćdziesiąt. On leży na podłodze!
Patrz, jest.
Przysięgam, kurwa, on leży!
Baterma.
Ja nie mam nawet pistoletu, więc no.
O.
Yeah.
Ty, on leży! Czemu ty, kurwa, Iwan, leżysz?
No cóż.
Co jest grane?
Nie wiem, stary, ale ja normalnie jestem bokiem, rozumiesz?
Ty, on leży, <laughs> on leży, kurwa, całkowicie bokiem. I patrz, ja też się położyłem teraz.
Nie, ty jesteś jeszcze bokiem, a tam jak wejdziesz, stary, to masz tak, że ten... <laughs> Nawet aim nie pomaga. Nie, Nejda w siebie rzuciłem! Kurwa, zapomniałem o grawitacji! Nie, no kurna, ile ten Nixon musi strzałów oddać?
Spokojnie, mam plan. Ty, kurwa, patrz jaki pik.
No widzę. <laughs> Xantares Peak!
<laughs> Zantares! No kurwa, bez smoków, eee!
<laughs> Widzowie, odkryliśmy najnowszy, najlepszy pik w grze!
Pa, pa widzu, czekaj, patrz widzu. Patrz widzu, jaki pik.
O!
Patrz.
Ty, GilathissNew się zabił.
Robię go. Jaki pik.
<laughs> Xantares Peak! Dawaj, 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 tym pikiem!
Czekaj, czekaj, czekaj.
Nie, no nie, no.
Ja, dawaj jeszcze raz, jeszcze raz.
Dawaj, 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 dawaj. Pikuję cię.
Dawaj, dawaj. Pikuję cię. <laughs>
Yeah.
Pikował.
Gravitation peak. <laughs> Gravitation peak.
Zajebiste, ty! Ja!
Ja pierdolę.
Gravitation Peak!
Skaczesz, lecisz i padasz, strzelasz.
Ja!
Gravitation peak.
Najlepsze jest to, że na Tero się da zabić, zeskakując na dół.
Dobra, patrz teraz. No, no, da
No.
Normalnie z respa.
się, da się. Ja próbowałem, ale mi się nie udało.
Ja p***ole. Karol, czy ty coś rzucasz?
Nie no, jebać, kurwa, jebać.
Aj.
<laughs>
Nie znajdziemy go. O, znalazłeś go.
Miałem, widziałem!
Jak ty go kurwa znalazłeś?
No siedział, schował się w jedno miejsce.
<laughs> Widziałem!
Teraz jak już zna miejscówki, bo sam tu grał, to wie.
Nie, ja tam nie wchodziłem nigdy na dach.
Nie, no nie mogę.
Mapa mimów, mimy kurwa mapy
Nie mogę z tych postaci. Nie mogę.
Mapa mimów.
stawiałem, mapa mimów.
Ej, ale była dobra!
Ja z... Patrz, ale ty masz sto pięć obrażeń na rundę, ja mam trzydzieści cztery.
<laughs>
A myślisz, że... Ale chwilę, teraz możemy to oficjalnie powiedzieć. No i po prostu Iwan grał na tej mapie przed nami.
No ej, szczerze grał, nie ma opcji, że nie.
Tak! Oczywiście biegałem z ziomkami, z ziom...
O i Lucky Bania, Lucky Bania, kurwa, co rundę.
Lucky Bania!
Ka Ma Mati gra, Mati gra cztery rundy pod rząd, mówi, że nie wie, gdzie jestem. Iwan wyszedł, pyk, od razu wiedział, gdzie jest.
Idę się pożygać,
No.
Mimo że mówił, że nigdy
Nie,
nigdy więcej.
tu nie był.
no by... Na Mirażu gram codziennie!
Uuu.
No, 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 ta, na dachach
Nie no.
Nie,
też.
Ta, na tym ja grasz
<laughs>
nie no.
codziennie raczej. Powiem tak, Iwan oszust.
O, ja, bo ja zawsze po prostu pijany jestem, no i tyle.
Ach, to...
No jesteś oszustem.
A ja za dzisiaj wam bardzo dziękuję.
Ale oszust się odpalił.
Zajebista mapa, jak macie jakieś inne pomysły, komentujcie, piszcie mi i yy, zapraszam do chłopaków.
I ee...
Zapraszam do subskrybowania i zapraszam na Instagrama Jawaanek. Siemano, buziaczki!
Jak my tę mapę graliśmy na trzeźwo, to co by było, jakbyśmy byli najebani.